Gotowe? Hop! Dziewczyny mają przerwę. Trucht. Bardziej to jest kręcenie biodrami niż truchtanie, no ale... Ale jeszcze ze dwie minuty takiego kręcenia. Jak samopoczucie?
Super, bardzo dobrze.
A Gosia?
Y, mogło być lepiej.
No to będzie lepiej na zawodach.
Ja dzisiaj na obiad jem szpinak z kurczakiem i z ryżem.
Ja cię nie mogę, ale będziesz...
Mam dwadzieścia złotych i idę do sklepu później po treningu.
Ale mocno będziesz. <laughs> No to jeszcze jedna pętelka, dziewczyny. Ostre ściganko. Gonić, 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 Gosia! Gośka ma z sześćdziesiąt metrów straty. Ale goni, goni, Gośka ma charakter. To jest szansa, że dogoni Paulinę. Uciekamy, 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 uciekamy! Gosia goni ją, goni ją, Gosia! Dawaj, Gocha, i teraz wszystko, co masz!
Dawaj, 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 Gosiu, dawaj, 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 dawaj. Jak było?
sześć trzydzieści trzy.
Jakiś błąd stacji. Dobra, dziewczyny. E, miło mi było was gościć na dzisiejszym treningu. Tultajcie sobie i spotkamy się w czwartek.
Dziękujemy za fajny trening. Super.